Co łączy Obcy Romulus z grą Alien Isolation? Skąd się wziął pomysł na jego nakręcenie? I co łączy Romulusa z Odyseją kosmiczną Kubricka? Zapraszam do ciekawostek z filmu Obcy Romulus. Akcja filmu rozgrywa się między filmem Obcy Ósmy Pasażer Nostromo a filmem Obcy dwa Decydujące Starcie w roku dwa tysiące sto czterdziestym drugim, dokładnie dwadzieścia lat po filmie Obcy i trzydzieści siedem lat przed filmem Obcy dwa. Obcy zostali wykonani klasycznymi metodami przez studia Legacy Effects i studio Gillis, wybrane ze względu na wcześniejsze prace przy serii Obcy. Legacy Effects jest następcą Stan Winston Studios, które pracowało przy Obcym dwa, podczas gdy studio Gillis jest następcą Amalgamated Dynamics, które pracowało przy Obcym trzy, Obcy Przebudzenie i dwóch filmach Obcy kontra Predator. Scenografia Romulusa nawiązuje nie tylko do poprzednich filmów z serii, ale także do gry wideo Alien Isolation, z której zapożyczono stację komunikacyjną Emergency. Stacje te służyły jako punkty zapisu w grze. Fede Alvarez grał w tę grę mniej więcej w czasie, gdy wydano film Nie oddychaj, a później powiedział: Grałem i zdałem sobie sprawę, jak przerażający może być obcy, jeśli zrobi się go w tym stylu. Jedna z początkowych scen pokazuje zabawkę pijącego ptaka stojącą na stole. Podobna zabawka pojawia się w oryginalnym Obcym i ponownie w Obcy trzy. Film był kręcony chronologicznie. Pomysł na film o Obcym, skupiający się na młodszych postaciach, został zainspirowany usuniętą sceną z Obcy dwa, która została później przywrócona w edycji specjalnej. Fede Alvarez wyjaśnił: jest moment, w którym widzisz grupę dzieci biegających po korytarzach kolonii. I pomyślałem, wow, jakby to było, gdyby te dzieci dorastały w kolonii, która potrzebuje jeszcze pięćdziesięciu lat na terraformację. Jeśli kiedykolwiek opowiem historię osadzoną w tym świecie, z pewnością zainteresuję się tymi dziećmi, które osiągną już pełnoletność. W jednej ze scen członkowie załogi piją piwo Aspen. To ta sama marka, którą załoga Nostromo piła w oryginalnym filmie Obcy. Jest produkowana przez Weyland Yutani Corporation. Andy, będąc przestarzałym modelem syntetycznym, ma wadę, która powoduje rozedrganie jego palców. W Obcym dwa Bishop stwierdził, że starsze modele syntetyczne często bywały trochę roztrzęsione. Navarro w modlitwie wypowiedzianej w języku mandaryńskim przed startem prosiła przodków o ochronę dla ich piątki. Załoga wraz z Andym liczyła sześć osób. To pokazuje, że Navarro nie uważała Andy'ego za prawdziwą osobę z duszą. Rain nosi buty Reebok Alien Stompers, takie same jak Ripley w filmie Obcy.
Romulus i Remus to mityczni założyciele Rzymu, którzy jako dzieci zostali wychowani i wykarmieni przez wilka. W filmie Romulus i Remus okazują się być dwiema połówkami stacji kosmicznej, a druga połowa filmu rozgrywa się po stronie Romulusa. Logo statku przedstawia wilka stojącego nad dwójką małych dzieci. Kontynuuje to tradycję nadawania nazw podmiotom na cześć postaci lub miejsc z klasycznej mitologii, takich jak statek Prometeusz z Prometeusza, nazwany na cześć greckiego tytana, statek Anesidora i komputer Apollo z Obcy Izolacja, nazwane odpowiednio na cześć rzymskiej bogini i boga, planetoida Acheron z Obcy dwa, której nazwa pochodzi od rzeki w greckich zaświatach, oraz U S S Auriga z Obcy Przebudzenie, nazwane na cześć greckiego bohatera. Kiedy Tyler, Bjorn i Andy eksplorują reaktywowaną stację Renesans, w nagraniu wprowadzającym słychać wejście bogów do Walhalli Wagnera, wyjaśniające, że stacja została nazwana na cześć Romulusa i Remusa. Scena ta nawiązuje do Obcy Przymierze, kiedy to Peter Weyland po raz pierwszy aktywuje Davida i prosi go, aby zagrał Wagnera, wybierając właśnie tą kompozycję. W tle kilku ujęć widać telefony alarmowe, które pełnią funkcję stacji ratunkowych z Alien Isolation. Podobnie jak w grze, są one zazwyczaj znakiem, że wydarzy się coś strasznego. Tyler zabiera ze sobą również zestaw flar sygnałowych, podobnych do tych, które Amanda może znaleźć w Isolation, a także używa ich do odwracania uwagi niektórych facehuggerów, wykorzystując ciepło flary, tak jak Amanda używa ich do odwracania uwagi ksenomorfów na pokładzie Sewastopola. Po ponownym uruchomieniu komputera stacji widać, że jest to Mutr dziewięć tysięcy, nawiązując do H A L dziewięć tysięcy z dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna. Sposób poruszania się ksenomorfów nawiązuje do Lamparta i Jaguara. Ich ciała wyginają się, ale głowa pozostaje idealnie zablokowana i skupiona na celu, niemal jakby była na zawieszeniu. Yvaga, nazwa niezależnego systemu, do którego bohaterowie próbują się dostać, w języku Guarani oznacza niebo lub niebiosa lub według reżysera raj. Postać będąca w ciąży, czyli Kay, została zainspirowana Diną z drugiej części gry The Last of Us. Aktorka została później obsadzona w drugim sezonie serialu The Last of Us. Gdy licznik na pokładzie statku oznajmia, że do uderzenia pozostało trzydzieści minut, film jest kręcony w czasie rzeczywistym, a uderzenie następuje dokładnie tak, jak obliczył system.
W jednym z ostatnich przekazów android Rook mówi Rainowi i Andiemu: nie mogę kłamać co do waszych szans, ale macie moje współczucie. Tak brzmiała również ostatnia kwestia Asha z Obcy Ósmy Pasażer Nostromo. W hybrydę z końcówki nazwaną Offspring wcielił się mierzący niemal dwieście trzydzieści centymetrów wzrostu były rumuński koszykarz Robert Boroczyki. Fede Alvarez wyjaśnił, że nie chciał tworzyć hybrydy komputerowo i musiał znaleźć odpowiednią osobę do tej roli. Obcy Romulus dodaje nowy etap do cyklu życia ksenomorfa. Obcy osiąga dojrzałość poprzez rozwój w czymś, co wygląda jak wielki kokon. Jest to uderzająco podobne do tego, jak obcy organizm osiąga dojrzałość w horrorze science fiction, gatunek, do którego kosmici również zostali zaprojektowani przez H R Gigera. A teraz zapraszam do wpadek w filmie Obcy Przymierze. Subskrybuj kanał po więcej materiałów z horrorów science fiction, daj kciuka w górę, jeśli seria ciekawostek z filmów Ci się podoba i napisz w komentarzu, co sądzisz o Obcy Romulus.